Pewniaczek z egzaminu ósmoklasisty, czyli zadanie z potęgami. Mamy tutaj ocenić prawdziwość poniższych zdań. Czy to są zdania prawdziwe, czy fałszywe. Pierwsze, wartość wyrażenia pięć do drugiej razy pięć do trzeciej razy pięć do piątej jest równa pięć do potęgi piątej i jeszcze do potęgi drugiej. Więc sprawdźmy, ile to pierwsze wyrażenie wynosi. Mamy coś takiego, gdy mamy mnożenie pomiędzy, to potęgi nam się dodają, czyli mamy dwa plus trzy plus pięć, czyli razem w sumie pięć do dziesiątej. To drugie, pięć do piątej jeszcze do drugiej. Gdy mamy potęgę potęgi, to one się wtedy mnożą, czyli mamy pięć razy dwa, czyli pięć do dziesiątej, więc jest to prawda. Drugie wyrażenie, mamy sobie tutaj o takie coś i mamy sprawdzić, czy ma taką samą wartość wyrażenia jak to drugie, ale najpierw sobie wyliczmy to pierwsze, czyli mamy dwa do trzeciej razy trzy do trzeciej przez sześć. Gdy tutaj wykładniki są te same, możemy te liczby wrzucić jakby w jeden nawias i przemnożyć je przez siebie, czyli będziemy mieli dwa razy trzy, a w wykładniku trójeczkę. dwa razy trzy ile to jest? No oczywiście sześć i sześć jest podniesione do potęgi trzeciej, podzielone przez sześć. No i oczywiście to się potęgi odejmują, bo mamy dzielenie, czyli trzy odjąć jeden to jest po prostu sześć do drugiej, więc mamy, że jest to trzydzieści sześć. No i to drugie wyrażenie, czyli dwanaście piątych dzielone przez dwie piąte podniesione do drugiej. Oczywiście dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność, czyli dwanaście piątych razy pięć drugich teraz mamy. Tu nam się oczywiście skraca. dwanaście z dwójką, tu jest sześć, tu jeden, pięć z piątką, jeden, jeden. No i co zostaje? W sumie zostaje nam tylko szóstka, jeszcze do potęgi drugiej, czyli trzydzieści sześć. Więc to także jest prawda. Oczywiście zostaw mi serduszko za takie coś.